Aż 11 zespołów wystartowało w Mistrzostwach Gminy Bełchatów w halowej piłce nożnej ludowych zrzeszeń sportowych. Cieszy więc frekwencja, tym bardziej, że są już miejscowości, które wystawiają po dwie reprezentacje. Tak jest w przypadku Wólki Łękawskiej.
Na dzisiejszym turnieju jako trener wystawiłem dwie reprezentacje, Wólki Łękawskiej i Wólka Łękawska Wspólnota. Wiadomo, Wólka Łękawska LZS istnieje już praktycznie od 98 roku i grają regularnie w turniejach, a dzisiaj chciałem trochę powiedzieć o młodzieży, tym drugim zespole, gdzie wystąpiła młodzież szkolna, tak jakby gimnazjalna, rocznik 2000 i naprawdę chciałem im serdecznie podziękować za ten występ, za odwagę w ogóle. Zaprezentowali się naprawdę bardzo dobrze, zrobili co mogli na boisku dobrego, założenia jakie na treningach i współpraca, która z nimi była, były wykonywane tutaj po prostu na tym turnieju. Być może no, jakiś stres albo coś innego wpłynęło na to, że wyniki no, niestety nie przełożyły się na awans co do dalszego etapu turnieju, ale jak na pierwszy raz jestem naprawdę z nich bardzo zadowolony i cieszę się, że taką postawą i swoją odwagą naprawdę dobrze zagrali. Odnieśli tutaj w tym turnieju swoje pierwsze zwycięstwo, będzie to historyczne, nad drużyną z Postękali 3-2, no inne rezultaty to, tak jak mówię, już były inne przegrane, czyli, ale na ogół było to bardzo dobrze z mojego punktu widzenia.
Startujące drużyny podzielono na dwie grupy, w których rywalizowano systemem każdy z każdym. W ten sposób wyłonione zostały składy spotkań o trzecie i pierwsze miejsce. W małym finale Łękawa okazała się lepsza od Orła Wólka Łękawska, ale dopiero w rzutach karnych, gdyż w regulaminowym czasie gry było 0-0. W meczu o pierwsze miejsce Zdzieszulice pokonały Zawadów 2-0 i to one są tegorocznymi mistrzami gminy.
Jestem bardzo zadowolony z tego turnieju, że udało nam się właśnie w tym terminie takim wczesnym styczniu zrobić te mistrzostwa. 11 drużyn zgłoszonych do tych mistrzostw, podzielonych na dwie grupy, każdy z każdym. Walka fajna, no myślę, że turniej fajny po ogólnie.
Finały bez niespodzianek.
Ja wiem, tu wiele było takich meczy, które groziły innym finałem, a taka jest piłka, no wszystkie sporty zespołowe, że wszystko się może zdarzyć. Chociaż powiem szczerze, że od wielu, wielu lat można na te drużyny liczyć, że właśnie one te finale się mogły zdarzyć.
A ile zespołów wystartowało?
11 zespołów. Ja jeszcze korzystając w tym momencie, chciałem może wszystkim przekazać, co będzie się działo, jeśli chodzi o następne zawody sportowe, jeśli chodzi o piłkę nożną w gminie Bełchatów, bo to istotna rzecz. Chcemy zrobić w miesiącu maju, to odległe, ale już przepowiedzieć, że w maju turniej o Mistrzostwo Gminy drużyn siedmioosobowych na boiskach w Janowie i Dobiecinie Puchar Wójta Kamila Ładziaka. Następnie turniej drużyn niezrzeszonych, drużyn 18-osobowych. To się odbędzie na boisku już Zjednoczonych Bełchatów lub w Mowie Łękawa. Jeszcze dyskutujemy.
Na jesień chcemy rozegrać bardzo fajny turniej, oczekiwany zawsze, turniej o puchar pana przewodniczącego Rady Gminy Jacka Ludwiczaka, drużyn również siedmioosobowych. Jeśli chodzi o ten turniej dzisiejszy, ta drużyna, która wygra dzisiaj, 7 lutego pojedzie na turniej do Zelowa. Następnie, jeśli tam uda nam się to wygrać, będziemy gościć zawodników z całego województwa na strefie u nas w Bełchatowie. A daj Bóg wygramy strefę, to będziemy 21 walczyć w Radomsku. I taka jest piłka w tej chwili, jeśli chodzi o gminę Bełchatów.
Tak więc Zdzieszulice reprezentować będą gminę Bełchatów w turnieju powiatowym i nie zostaje nic innego, jak tylko trzymać kciuki.